I witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Dirt 3. Dzisiaj wchodzimy do trzeciego sezonu tejże gry. To, co wy nie słyszeliście, to to, że w momencie, kiedy tak jakby ja wchodziłem do tego kwadratu, zapomniałem, że zazwyczaj menadżerka, generalnie nasz staff, który tam zajmuje się naszą karierą, wymienia kilka zdań. I właśnie oni wymienili kilka zdań na temat tych wyścigów, których to udało nam się odblokować wyścigów Rallycross, natomiast oni wspomnieli, że najpierw przydałoby się w sumie przejechać ten sezon i skupić się na Winter X Games, czyli po prostu na zimowych X Gamesach, po to, bo wydaje się to dla nich lepsze, tak jakby to powiedzieć. Dobra. I to prawdopodobnie będzie pierwszy odcinek, który ja prawdopodobnie właśnie potnę. Bo jak widzicie, jest tutaj kilka tych wyścigów. Jest 7 imprez i zobaczę, jak to będzie wyglądać. Nie wiem, ile wyścigów jest w każdym z nich. Tak więc no, że tak powiem, to się przekonamy dopiero po tym, jak zaczniemy to tak wykonywać. Dobra, żeby nie przedłużając bardzo, wchodzimy do Scout International Skirmish i lecimy z pierwszym tak jakby z pierwszym wyścigiem, eventem, z pierwszym eventem tych mistrzostw, czyli Battle of the Buggies, i będziemy się ścigać samochodami typu buggy. 3 i 5 okrążeń, ok. Red Mango Racing, Red Mango Racing. Ja sobie wodę ściągnąłem. Mam nadzieję, że bardzo nie było tego słychać, jak otwierałem tej wody.
You brought the car in clean last time. It's ready to go when you are.
Ok. Zostawię sobie delikatnie otwartą tą wodę, że jakbym chciał po prostu, to szybko odkręcam i wjeżdżam w napicie się jej, tak. Dobra. Przechodzimy od razu do wyścigu. Mam nadzieję, że tam wszystkie ustawienia są ok. W sumie nie zmieniałem żadnych ustawień. Ale mam nadzieję, że i tak, i tak wszystko jest ok. No już trochę pamiętam. Akurat ta trasa za łatwa nie jest, powiem wam. Ta trasa za łatwa nie jest.
Pojedziemy sobie tutaj dość mocno wewnętrzną. Tu wykorzystujemy dawny trik, czyli tutaj delikatnie i przez to jesteśmy w stanie pojechać dużo szybciej przez ten water splash. No i co? Generalnie buggy jest trochę trudniejsze moim zdaniem od zwykłych ciężarówek. Jeszcze tutaj źle wlazłem i zrobi mi... Myślałem, że zrobi mi wejście pod łokieto, ale mu się nie udało. Jak widzimy, naszym przeciwnikom idzie trochę lepiej. Mohamed się wyrobił. No tak powiem, wyrobił się w sensie idzie mu zdecydowanie lepiej. Dobra, dość mocno przyciąłem tu kolegę. Próbowałem wejść Mohamedowi pod łokieto. Dobra, jesteśmy delikatnie przed nim, jeżeli właśnie tutaj delikatny błąd popełniłem, ale Mohamed odpuścił. Tak więc mogliśmy wejść na spokojnie w ten zakręt i wyjść z niego na prowadzeniu. Okej. Jedziemy górą, bo tu duże pochylenie, jesteśmy w stanie się napędzić. 0,9 sekundy jakiejś tam przewagi. Tu sekunda, 0,2 sekundy żeśmy dołożyli. A to i tak już jest ostatnie okrążenie, tak więc na spokojnie, na spokojnie. Wygrywamy w nim, wygrywamy w tym wyścigu. <coughs> Przepraszam was, ale dzisiaj w pracy dość mocno musiałem się nakrzyczeć. Ze względu na to, że było dość głośno. I po prostu moje gardło już po prostu na początku nagrywania nie jest zbyt dobrej kondycji. Ja mimo wszystko chcę nagrać te odcinki, tak więc troszeczkę się mimo wszystko zmuszam, ale mam nadzieję, że jakoś wam to nie będzie przeszkadzać, że mój głos jest taki, a nie inny.
Ok, i tutaj naszym zadaniem jest pokonać czas 34 sekundy. Jest to chyba 5 okrążeń aż. Więc zobaczymy, jak to nam pójdzie. Generalnie celuję w 3. W 3 z 7 wyścigów aktualnie. O, tam kolega sobie wypadł daleko. Albo 4, mniej więcej połowę ze względu na to, że po prostu chcę to po pierwsze podzielić jakoś sensownie, jak już powiedziałem, właśnie w połowie, a po drugie wiem, że jedna ta impreza, powiedzmy, jeden ten evencik w tych mistrzostwach, no to to jest krótki chyba challenge od DDC, tak więc nie zajmie on dużo czasu. Ale chyba i tak, i tak wykonam go w następnym odcinku, tak więc zobaczymy, jak najbardziej zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Panie Garecie, ja tu pana będę wyprzedzał. Dzięki. Stary trik, który to używam non-stop i wam też radzę używać, że tak powiem, dość mocno wam ułatwi życie. Już sekunda i 70, dobrze widziałem? No, teraz jest 1,5 sekundy, więc na samym tylko tym skoku pół sekundy udało mi się zyskać. Dość sporo, powiedzmy sobie szczerze. Chciałem się raz takimi właśnie buggy przejechać w sumie. Albo takim raptorem. Czymś takim. No tutaj prawie przegiąłem pałę, jeżeli chodzi o zjazd na tą ścianę, tak jakby. No ale kończymy wyścig i meldujemy się na pierwszym miejscu jeszcze ładnym drifcikiem. Drifcikiem wchodzimy w zakręt. O, Mohamedowi nie poszło.
Your split times look good.
Good? Those times were great.
Dzięki.
Dzięki, że miło, miło słyszeć, że te czasy, no tak, chyba czasy były świetne. Tak więc i 14 poziom reputacji zdobyty. Kogo to tym razem uda nam się odblokować? Alpine Stars Motorsport, ok. Okej, akurat jeżeli chodzi o Alpine Motorsport, tak jakby kolorki nie są jakoś górnych lotów. Pojedziemy sobie chyba metro, powiem wam. No, pojedziemy sobie metro. Pojedziemy sobie metro. To są, z tego co widzę, to są w ogóle metro i RS200, to jest chyba samochody z
You've been doing great in Rallycross this season.
O Boże.
Let's keep that momentum going.
Metro i RS2000 jest stylizowane w ogóle chyba na, z tego co pamiętam, to są samochody, które są pochodnymi tak naprawdę grupy B. Bo reszta, tak jak na przykład Ford Focus czy Ford Fiesta potem, to już jest trochę co innego. Tutaj Fiścina koło nas jedzie jako właśnie DC. Trzy okrążenia, ok. Tu byśmy prawie kolegę skasowali. Dwa Fordy zresztą przed nami. Jak wiadomo, nie każda morda pasuje do Forda i nie każdy... Oj, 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 oj. Nie każdy Ford pasuje na to, żeby był na najwyższym miejscu. No, trzeba nadrobić stracony czas. Jesteśmy na piątym miejscu. Ale udało nam się tutaj już odzyskać jedno miejsce. Podcinamy się dość mocno. I lecimy. Wydaje mi się, że tą RS-kę uda nam się wyprzedzić jakoś na tym okrążeniu. Może do nawrotu. Zwłaszcza, że zarył w ścianę. O, jeszcze Forda, jeszcze... No panie Sig, no tutaj generalnie troszeczkę przegiąłem pałę. O. Ale widzicie, w pół okrążenia udało nam się wyjść na prowadzenie.
A to w ogóle driftować mieliśmy. A właśnie, kolega już się znalazł w miejscu, w którym jest park maszyn, także tam się dużo nie dowiem, co się z nim stało. A szkoda, szkoda. Dość spora niestabilność na lądowaniu, która spowodowała, że dość mocno mnie wyrzuciło. No trochę za mocno chciałem do ściany dojechać. Mimo wszystko trzeba uważać na te elementy, zderzaki i tak dalej, bo normalnie w tej grze znajduje się system kolizji, który właśnie wykrywa takie rzeczy jak zderzak, takie to ojojoj, ale przywalimy w tę ścianę. Takie rzeczy. A, to Tanner Faust odpadł w ogóle. Ciekawe. No jeszcze Liam Doran z nami jechał. <clears throat> W Doran Motorsport. On chyba właśnie jechał tą RS-ką. Tak mi się wydaje. Nawet nie patrzyłem, powiem wam. Tym Fordem RS. W ogóle Fordów to jest sporo w tej grze, to trzeba przyznać. Sporo jest Fordów. Jest Fiesta, jest Focus. W różnych właśnie konfiguracjach jest RS jeszcze. Także trochę tam ich jest. Okej. Lecimy i zobaczymy, jak nam pójdzie. Nie, Tanner Faust to jest w ogóle za nami. To jest Tanner Faust. Ale troszeczkę nie opanował poślizgu i znalazł się za nami. My teraz wchodzimy dość mocno. Właśnie, Liam Doran jest przed nami, no to jest tej RS. Dobrze myślałem. Hono tu, kolego. Hono, hono, hono. Oh shit. To się aż prosiło, żebym dostał w tym momencie strzała od boku. Tanner Faust już jest za nami zaraz. Dość mocno się przebił. Tutaj Liam tłucze się z panem Holidayem. Zostałem wyprzedzony przez Tannera Fausta. Okej.
Którego tutaj, no, wcześniej w pana Holiday'a przygrzmociłem, to teraz w Liama. Którego w konia zrobi. I tak, ja się wypuszczę dość mocno. O, za mocno. Chciałem po zewnętrznej kolegę objechać. Dobra. Troszeczkę ci pomogę. Dawaj do przodu. Tu cię z wykorzystaniem ręcznego objadę. Tylko nie w ścianę, dziękuję. Fajnie to było. To akurat mi się podobało te dwa okrążenia. Teraz to przejechaliśmy. I 1,5 sekundy już mamy przewagi, tak więc prawdopodobnie uda nam się wygrać i drugi wyścig. Zapomnijcie, o czym mówiłem. Albo dobra, jednak nie zapominajcie. Nie zapominajcie, mimo problemów udało nam się wygrać. Mimo...
Don't forget you can upload that race footage to YouTube if you think it's good enough.
No, zaploaduję to na YouTube. Trochę przegrałem tam z ręcznym przy tym nawrocie.
I like what I'm seeing so far.
It's all systems go, mate. You're doing great.
Dzięki. Okej, chyba zrobię... Zobaczymy, ile tych rund jeszcze jest. Jak to wygląda w kolejnej tak jakby imprezie, w kolejnym evencie tych mistrzostw. Ile wyścigów mamy? A, GYMKHANA nas czeka.
Hey Flash, I just got off the phone with my boss. They want you in another challenge and they won't take no for an answer.
Okej. Chyba zrobię tak, że zrobię to w ten sposób. Mamy tutaj na pewno Monte Carlo, mamy rajd w Finlandii. One pewnie będą długie, więc my wykonamy sobie Gymkhanę i wykonamy sobie Smash Attack. Troszeczkę zmienimy kolejność, ale to po to, żebyśmy mieli taką troszeczkę różnorodność i ten, żeby mniej więcej wyrównać czas odcinka. I pojedziemy sobie właśnie Alpine Stars Motorsport, żeby wam pokazać, że te malowanie. Ja generalnie lubię czarno-białe malowania, ale to jakoś tak nie za bardzo oddaje, szczerze powiedziawszy.
Time to show the world that you can do more than just drive fast. Let them see you can do it in Style.
I tutaj mamy też z powrotem tą samą arenę chyba, co w X Gamesach, co w mistrzostwach X Games, to będziemy mogli się dość mocno poprawić. I tak, przejeżdżamy tutaj. Jedziemy sobie na kręciołka. Dobra, dokręciłem się. Lecimy na kolejnego donucika. Tu specjalnie się tak odwróciłem. Dobra, gra mnie złapała. Dobra, udało nam się wygrać tą rundę. Chociaż powiem wam, że ledwo, ledwo. Nie był to jakiś dobry przejazd taki, z którego byłbym zadowolony. Mohamed tam jak cienko. Chociaż to wygląda, jakbyśmy na spokojnie wygrali, bo ponad 80 tysięcy, 80 tysięcy tam z delikatnym haczykiem więcej od Tannera. Natomiast myśmy to nabili chyba 3 sekundy przed końcem, to 80 tysięcy. Tak więc do końca z tego przejazdu nie jestem zadowolony, ale mimo wszystko lepiej wyszło niż podczas X Games, także jestem z tego zadowolony. I tu jest chyba jeszcze jedna arena, dokładnie. To jest inna arena? Tak, teraz tak mi się zastanawiam się. Zobaczymy, jak wygląda. Tak, to jest inna arena, bo zaczynamy z hopki. I tak. W którą stronę to by się przydało jechać? Dobra, pociśniemy po smeszach.
Ale nam się późno zaczął ten donut ładować. No, super, że nam się drifcik nie naładował. To jestem z tego faktu zadowolony. I dobra, to jest donocik. Trzeba kolejny wykona. Oj, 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 niedobrze. Okej. I my będziemy, gdyby nie te uderzenie, cholera jasna, będziemy mniej więcej na podobnych miejscach. Na podobnych miejscach będziemy, mniej więcej. Będzie chyba po 18 punktów, dokładnie.
Great work. You've become really good at Gymkhana.
Really good is what you say at a little girl's dance recital. You were freaking great.
Dzięki! Thanks, mate. Tak więc teraz to będzie taki około 25-minutowy odcinek, który to po prostu podzielę na dwa po to, żeby bez sensu nie tłuc 50-minutowego odcinka.
Okay, nice going. You qualified for the final.
Okej.
Another day, another final.
The stands are packed, dude.
Head to head w Aspen. Ok.
Give them a show.
I my, jak już powiedziałem, pojedziemy sobie w Smash Attack 2. I to jest to, co związane z inwazją, czyli musimy niszczyć roboty. Więc i tutaj chyba przenosimy się już do Depot. To jest delikatnie inne miejsce.
Okay, the car's ready to go when you are.
Delikatnie, delikatnie inne miejsce, w którym to niż te, które wcześniej właśnie używaliśmy do tego typu rzeczy. To jest związane z tym też, że tak jakby DC nam udostępniło te miejsce. I tak. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Oho, jeden wieżowiec dziabnąłem. Niedobrze. A tutaj jeden ominąłem. W ogóle jednego robota. No, tylko silver? Oj, oj, oj. Niedobrze.
How's that silver medal feel?
Wiecie co, powtórzymy to. Jako że mamy tu sporo czasu, to możemy to powtórzyć. Jako że to jest wyzwanie też, to w związku z tym właśnie, że jest to szybkie, to możemy to powtórzyć. I musimy na pewno szybciej to przejechać. Mniej błędów. Okej. A, jednego nam brakło do końca. Ile? Pół sekundy?
Why settle for anything less than gold?
Dobra, ale świetnie.
I like the way you think.
Jestem z tego zadowolony. I chyba to będzie ostatni akord tego odcinka, nawet nie chyba, a na pewno. Na pewno będzie to ostatni akord tego odcinka. Jak widzicie, level dość mocno podskoczył. Ze względu na to, że jest to złoty medal. No i co? No i spotkamy się w następnym odcinku, kiedy to przejdziemy sobie rajd Finlandii, rajd w Monte Carlo, tych dwóch właśnie imprezach i przejdziemy sobie do Head to Head w Aspen. Kolejny odcinek podejrzewam, że może trwać około 15 minut. Gdyby tak się faktycznie stało, to od razu wam mówię, że po prostu te odcinki pójdą jednego dnia. Umówmy się, że jeżeli te odcinki będą łącznie trwały mniej niż godzinę, to te odcinki będą szły jednego dnia. Te podzielone odcinki będą szły jednego dnia. Właśnie i po prostu tak jakby pierwsza część będzie szła o godzinie 15, a ta druga część będzie szła o godzinie 18 jako taki finał tych mistrzostw, których to dzielimy. Tak więc ja już Wam w tym momencie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał i od razu Was zapraszam na kolejny, w którym to przejdziemy sobie właśnie wspomniane przeze mnie wcześniej imprezy i skończymy te mistrzostwa. Tak więc ja Wam już na teraz dziękuję i do następnego. Cześć!